Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejne danie liofilizowane w postaci takiego ekologicznego kubeczka. Smaki takie, powiedziałbym, orientalne. Krótki termin przydatności. Zdecydowanie krótszy niż te typowe liofilizaty w normalnych opakowaniach. W sumie nie wiem, kto kupuje tego typu dania, o ile to można nazwać daniem, ze względu na niską kaloryczność. Już chyba lepsze są te dania właśnie w zwykłych opakowaniach. Więcej tego jest, więcej kalorii. No chociaż więcej nieco kosztują, no ale tam tym przynajmniej się najemy. A to ciężko nazwać daniem obiadowym, raczej takim pomiędzy jakimiś, pomiędzy śniadaniem a obiadem, albo obiadem a kolacją. No chyba że zjemy takie dwa, no ale cenowo to wyjdzie zdecydowanie zbyt drogo. Ale to jest wyłącznie moja opinia. Wyprodukowano przez firmę LyoFood. Mamy tutaj porcję sześćdziesiąt gramów. Należy dodać do tego sto pięćdziesiąt mililitrów wody i uzyskamy porcję dwieście dziesięć gramów. Jeśli chodzi o kaloryczność, to ma to jedynie dwieście trzydzieści cztery kilokalorie, czyli bardzo malutko. Danie wegetariańskie, wegańskie. Tutaj mamy wszystko ładnie opisane, co to posiada lub czego nie posiada w języku angielskim. No, ogólnie fajne małe opakowanie, ale nie zawsze jest to plusem. Dla mnie w tej chwili to jest raczej minus ze względu na cenę i na niską kaloryczność. Jest to w takiej postaci. Mamy tu zabezpieczenie, żeby nam nic nie wyleciało. Jeśli chcemy nalać dokładną ilość wody, to podziałka jest na zewnętrznej stronie opakowania. W środku nic nie mamy, więc jak nie mamy gdzie odmierzyć we własnym naczyniu podziałki, no to tutaj możemy się tym posłużyć. No, najpierw jeszcze przygotować wodę. Niech ona już się podgrzewa. I co my dokładnie mamy tutaj w składzie? Ryż pięćdziesiąt siedem procent, napój kokosowy, pomidory, sok pomidorowy, cebula, dynia, ciecierzyca, oliwa z oliwek, przyprawy, mąka ziemniaczana, sok z limonki, sól, kurkuma, imbir, kumin. Produkt rolnictwa ekologicznego.
Mamy tutaj ładnie wszystko to opisane, cała tabelka, co dokładnie jest. Bardzo fajnie, na pewno, że nie ma żadnych dziwnych rzeczy. Eko, bio i tym podobne rzeczy. Wiadomo, że to jest drogie. Pomimo, że to jest liofilizat, to jeszcze droższe. Tu jak to kogoś interesuje, może sobie poczytać. No i tak się przedstawia zawartość jeszcze przed zrobieniem. No i wiadomo, jak to się podgrzeje, zalać wodą, przemieszać, odczekać pięć minut i będzie można jeść. Odpowiedni czas minął, chociaż ja zazwyczaj dla pewności czekam zdecydowanie dłużej niż producent zaleca. Tak się teraz te danie prezentuje. Wszystko żółte od kurkumy. Jak widać, jest dosyć gęste. Jakiś tam sosik na dole jednak jest. No, ryż się zrobił, jest miękki. Bardzo dobry. Ciecierzyca. Ma taki specyficzny swój smak. Kawałek dyni. Danie może nie jest mdłe, ale powiedziałbym, jak na tego typu danie, tego rodzaju, to trochę słabo doprawione. Podobne jadłem inne i lepsze były przyprawy dodane niż tutaj. Takie fajne, odświeżające, limonkowe smaki. Tutaj praktycznie nie mam zastrzeżeń. Jakaś pietruszka jest tutaj dodana. No taki kokosowo-limonkowy posmak. Bardzo fajny, chociaż ja takie danie wolałbym na pikantno.
No ale jak ktoś nie lubi ostrego, to nie musi dodawać. Chociaż troszeczkę pieprzu można było tutaj dodać, jak ktoś właśnie nie chce chili. Ja zdecydowanie wolę tak. Oczywiście takie danie można przerobić z wegetariańskiego na mięsne. Z tym ze względu, że to jest takie małe opakowanie, to raczej by tego mięsa trzeba było dodać łącznie z tą całą resztą do innego naczynia, bo tutaj nie za bardzo się jeszcze coś da zmieścić. No teraz smak się trochę polepszył, poostrzył. Mm. No to danie zdecydowanie mi bardziej smakuje niż te poprzednie z tej samej firmy, tego samego rodzaju, czyli w tych kubeczkach. No z tą polentą to było coś dziwnego. Tutaj z ryżem jest zdecydowanie lepiej. No chociaż jest danie smaczne, to ja raczej zdecydowanie bym takiego więcej nie kupił. Ze względu na cenę i małą ilość kalorii. Chociaż kaloryczność tego można zwiększyć, na przykład dodając mięso. No ale jeśli już miałbym komuś takie coś proponować, to zdecydowanie wolałbym, żeby ktoś sobie kupił, czy nawet ja bym mógł kupić pełnowymiarowy liofilizat, niż takie coś malutkiego. No ale kupiłem sobie sprawdzić, jak to jest, więc muszę zjeść. No, całe szczęście, że pod względem smakowym jest to zdecydowanie lepsze niż te poprzednie wersje. Jest trochę sosiku, więc nie jest to suche. Mm. Oczywiście jak kogoś stać na takie malutkie porcyjki za taką kwotę, to jak najbardziej ja polecam. Jak kogoś nie stać, to nie kupuję. To chyba wiadoma sprawa. Gdzie oczywiście ja sobie takie cudo kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą podane pod spodem w opisie.
Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.